Hej, cześć, a dzisiaj Ci pokażę, jak sobie zamawiam moje pary butów, czyli przykładowo Jordany czwórki za 110 zł lub takie przykładowo Air Force'y, naprawdę dużo różnych jest akurat modeli Air Force'ów, za dosłownie jakieś 80-100 zł, zależy od wersji. Jak to zamówić? Pod Instagramem, pod YouTube'em mamy linki. Wchodzimy sobie, trzeba chwilę poczekać, trzeba się zarejestrować, tego wymaga strona, bez tego niestety nie złożymy żadnego zamówienia. Zjeżdżamy w dół, wybieramy Air Force jedynki za 70 zł. Ja kupuję zawsze te. Po wybraniu rozmiaru i kolorystyki wyświetli Ci się cena. Ja kupuję te zawsze. To są zwykłe, a to są właśnie te, które pokazywałem wcześniej z tym napisem, te tutaj u mnie na półce. Wybieramy sobie po prostu kolorystykę, która nam się podoba, jest kilka naprawdę. Wybieramy rozmiar, zaznaczamy tutaj, klikamy sobie Buy Now. Po zakupie po prostu może, a jeszcze wspomnę tylko, że można płacić blikiem, jest to fajne i jest dużo innych form płatności. Po zakupie możemy sobie status naszego orderu sprawdzać tutaj w zakładce Orders na profilu. Dostaniemy też tam zdjęcia dodatkowe. Ja po prostu zrobię zdjęcia produktu naszego z każdej strony po około właśnie 2-4 dniach i sobie możecie to wysłać. Jeśli będzie gotowy do wysyłki, będzie w zakładce Warehouse. Wpisujemy tam po prostu nasz adres. Wybieramy sobie po prostu jakąś najtańszą linię po prostu wysyłkową. Wybieramy sobie na samym dole jeszcze kod promocyjny i sobie to wysyłamy. To tak naprawdę tyle. Po nie wiem, po 10-11 dniach możecie się cieszyć fajnymi butami. No i co? No i mówię jeszcze raz, to tak naprawdę tyle. Dzięki, cześć.